Cześć, jestem Wojtek. Po pracy w Allegro dostałem ten dziwny gadżet do odstraszania much. Wrzuciłem go do plecaka i ruszyłem po Polsce. Nie wiem, czy to zadziała, ale sprawdzę. Po swojemu. Pierwszego dnia wyruszyłem na Mazury. Jeden z dwóch gości okazało się miał do czynienia z czymś takim w Niemczech.
Na muchy i na osy, nie?
Kurczę, no dobrze, dobrze pan trafił. <laughs> Dobrze pan trafił.
A, to jest
Jest pan światowy, jest pan światowy. Pogadaliśmy chwilę, dał mi radę, jak sprzedawać.
Sprzedasz gdzieś w knajpie trzy cztery sztuki, to za dwa dni w każdej jednej knajpie będzie stało na stole.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Uwierz mi.
Na koniec dostałem kawę.
Na nogi się postawi, nie?
Jasne. No postawi, postawi, dziękuję.
O to fajnie, widzisz, to przynajmniej,
Pokazali mi nagranie z koncertu i rozlali piwo.
przynajmniej dobrze.
No jasne. Wysiadłem na stacji w Olsztynie, nie wyglądało obiecująco, wychodziło się dosłownie przez dziurę w siatce. Poszedłem tylko zobaczyć kościół i wróciłem na pociąg, bo jechałem dalej do Rucianych Nid. Siadł obok mnie gość, zapytałem go o wiatraczek. <laughs> Siadł obok mnie gość, zapytałem go o wiatraczek. Ten mi zaczął mówić o swoich podróżach, zapytał o maila dla zakupu. Nie wiem, ja mogę podać maila na przykład.
Maila.
Spoiler, nigdy nie odpisał. W Rucianych Nidach byłem po południu, poszedłem do restauracji z noclegami, ale mieli już wszystko wynajęte. Zapytałem tylko, czy mają dużo much. Wypiłem herbatę i poszedłem dalej. Po rozkminach i telefonach ostatecznie wynająłem jeden nocleg. Kosztował mnie zaledwie pięćdziesiąt złotych, z tego co pamiętam. Pogadałem chwilę z kobietą, tu akurat nie było za dużo rozkmin. To jest elektryczna? A, to jest taka rzecz.
Tutaj mam zdjętą, ale ja mam ją w domu, tak. No dziś akurat tych much tak nie, nie widać.
Poszedłem na chwilę w stronę restauracji, postawiłem wiatraczek na stole i zjadłem ozora z ogórkiem. Prezentował się elegancko w towarzystwie wiatraczka. W drodze z powrotem zrobiłem zdjęcie kościoła i rzeźby Matki Bożej. Akurat złapałem ujęcie, jak odbijały się promienie na serce. Mieszkanie było ok, pomimo że na górze biegali ludzie. Ja szybko zasypiam.